Zagramy w Roblox, ale to nocna zmiana w McDonald's. Tak więc, dobra, pierwsze zadanie. Przyjmij zamówienie klienta. Okej, co będzie chciał?
Let me get a food number two.
Jedzenie numer 2. Strasznie niemiły ten klient. Wszyscy tu tacy są. Proszę bardzo. Do widzenia. Dobra, może się rozejrzyjmy. Tutaj co jest? Mamy mroźnię i trochę taki magazyn. Co to jest za muzyka?
A known murderer has escaped from a maximum security prison.
Najnowsze wiadomości. Zabójca na wolności.
Witnesses say he escaped in a white pickup truck and attempted videos.
Nie, on pewnie tu przyjdzie do nas.
If you see this car, contact the police immediately.
Co tu jest? Tu jest sala. Okej. Tu mamy łazienkę. Można wejść do kibelka? Nie można. Oho, już widzę, jak on tutaj przychodzi, żeby nas zamordować. Przyjmij zamówienie klienta. Dobra, zajmijmy się pracą.
Can I have a food number one?
Jedzenie numer 1. Proszę bardzo. O, śmieci będziemy musieli wyrzucić, już to widzę. Co tu jeszcze mamy? Tu mamy fryturę, nasze jedzonko. Tutaj mamy piekarniko, kuchenkę. Przyjmij zamówienie. Mhm.
Give me food number three.
Strasznie niemili ci klienci. Nie wiem, czy to tylko, że to jest noc, czy o co tu chodzi, ale bez żadnego proszę, dziękuję, czy do widzenia. Jezu święty, co to było? To ten morderca, prawda? To ja tam... Złap szczura z łazienki. Nie chcę tam wychodzić. Nie, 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 nie. Może on się tam kryje w tej łazience. Dobra, zerkniemy. Tylko zerkniemy. Co my tu mamy? Dobra, to szczur. To tylko szczur. To tylko mały szczurek. Weźmy go. Teraz już jest martwy szczur. Nie chciałam go zabijać. Chciałam go nazwać Stefan. I chciałam, żeby to było nasze zwierzątko. Dobra, przyjmij zamówienie. Po co mi ten szczur? Mogę go gdzieś wyrzucić?
Can I have a food number four?
Co to za dźwięki tam w tym aucie są? I jedzenie numer 4, my nawet takiego nie mamy. Może dam mu tego martwego szczura. Zobaczmy, czy ten morderca się tu nie kręci. Dobra, jakieś auto zajechało. Przyjmij zamówienie. Nie. To ten morderca pewnie chce martwego szczura. Dobra, weź i odjeżdżaj. Nie było cię tu. Nie wrac. Podnieś kosz. Dobra. Ja jeszcze muszę... A jak on się gdzieś zatrzymał tutaj obok? Tutaj nic nie ma. Może jest w łazience się schował. Tutaj nic nie ma. Dobra. Idziemy z koszem. Pójdziemy tędy? Nie. Tu nie ma kosza, ale dobra. Zobaczmy. Tu mamy nasze menu. Mamy ciemny las wokół siebie. To nasze okienko tutaj jest. Dobra, ale gdzie jest śmietnik? Ja mam misję do wykonania. Dobra, mamy śmietnik. Siup, idziemy. A! Co to było?
Dobra, biegnę do środka. Tam widziałam telefon na ścianie. Może uda nam się zadzwonić na policję. Jeszcze jakiś klient przyjechał tutaj przed chwilą. Dobra, biegniemy, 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 biegniemy. Przyjmij zamówienie klienta.
Can I have a food number 1?
Jedzenie numer 1. Proszę bardzo. Czy mogę teraz zadzwonić na policję? Halo? Dobra, przetrwaliśmy dzień pierwszy. Teraz pora na dzień drugi. Ciekawe, co nas tutaj czeka. Widzę, mamy mop. Będziemy myć podłogę. Czy coś się na sali wydarzyło? Nie, wszystko jest w porządku. Przyjmij zamówienie klienta.
Let me get a food number 2.
Jedzenie numer 2. Proszę. Okej, czy jak widzę, będziemy musieli umyć podłogę. Co tutaj? O, nawet teraz mamy umyć. Czy ktoś... Dobra. Słyszę jakby pukanie, ale myślę, że jesteśmy bezpieczne. W razie co, będę walczyła mopem. Może się to uda. Tu jeszcze jest taka plamka. Jest, udało się. Teraz tą umyjemy. Siup, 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 siup. Bardzo ciekawe zajęcie. Kto tu w ogóle nasyfił, jak tu nikt do środka nie wchodzi? Słyszałam, chyba zamówienie do nas przyszło. I czemu te światła tak mrygają? Nie, nie ma zamówienia. Mogę oddać mop? Nie mogę oddać mopu. Przyjmij zamówienie klienta.
Give me food number 3.
Give me food number 3. Czy nie może powiedzieć proszę o jedzonko numer 3? Tylko musi być taki niemiły. Strasznie dużo tych klientów, no co oni robią? Czy możesz wyjść na zewnątrz i pomóc mi z samochodem? Nie mogę. Bardzo zajęta jestem. Mam tyle pracy. O nie, widzicie go? Nie chcę tam iść i mam nadzieję, że nie muszę tam iść. Może po prostu sobie odjedzie. Może zobaczy, że nie jestem chętna mu pomóc i sobie stąd po prostu pójdzie. Niech inne auto mu pomoże. Tyle tu przyjeżdża. Dobra, zniknął. Nie musieliśmy tam wcale iść. Super. Odjechał sobie. Powiedzmy, że po prostu sobie odjechał. Nie było potrzeby mu pomóc. No i tak to można pracować. Nie ma sensu wychodzić do niego. Przyjmij zamówienie klienta.
Give me food number 3.
Daj mi jedzenie numer 3. Dobra, nakarmiony został nasz klient.
The killer who escaped the Maximum security prison is still on the loose.
O, Wiadomości.
If you have any information, contact the police.
Zabójca dalej na wolności. Dzień trzeci. Zabij pająki w zamrażarce? No chyba ich pogrzało. Musimy się pozbyć tych olbrzymich pająków z zamrażarki. Tak więc raz, dwa, trzy. Proszę, dlaczego ich jest tak dużo i co one robią u mnie w zamrażarce? Dobra, jeszcze tylko te dwa. I mamy to. Jej! Najpierw jakieś szczury w łazience, teraz nagle pająki w chłodni. Co to ma w ogóle być? Dobra, mamy klienta. Które chcesz jedzonko?
Let me get a food number two.
Jedzenie numer 2. Kurczaczki to są chyba, proszę. Coś tu się... Co to był za dźwięk? Czy ktoś mi się włamał? Jezu. I telefon dzwoni nagle. O, czyli ten telefon działa. Ciekawe.
Hey, I got an alert that a window was broken. Hopefully it was just a false alarm.
Okej, dostał alarm, że okno zostało zepsute.
If not, open the safe behind the employee of the month picture.
I musimy otworzyć safe.
The code is 1234.
I kod jest 1, 2, 3, 4. Dobra. Ja się posłucham. Kod to był 1, 2, 3, 4. Bardzo trudny. Broń! Nice! Mamy pistolet i nie zawaham... On nadchodzi. O nie, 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 nie chowam się w zamrażarce. Nie ma opcji. Tam ostatnio były pająki. Tym bardziej ta gra cały czas każe mi robić coś, gdzie ryzykuję. Ja po prostu sobie pójdę. Nie ma sensu. Żeby tylko on mi nigdzie nie wyskoczył z żadnej strony. Bo nie wiem, co wtedy zrobię. Biegnę, biegnę przed siebie. Tutaj na ulicy też jest fajnie, prawda? Też jest super. Chyba tu jesteśmy bezpieczni. Pojawił się. Widzicie go tam? Jest. O nie, on biegnie w moją stronę? On biegnie... Przecież ja mam broń, nie mogę go postrzelić. Tylko czy trafię? Nie trafiłam? Jest, udało się.